Siemano, jesteśmy właśnie na skateparku Zajezdnia we Wrocławiu, a mówiąc jesteśmy, mam na myśli Flow Team w składzie.
Piotrek Matyja.
Tutaj ja, Benio, Beniamin Jurzyna.
No, także dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie w Game of Scoot. Gierka, w której nawzajem przeciwnicy zadają sobie triki.
5 liter jest.
Jest 5 liter SCOOT. Ile ma się prób?
Dwie.
Ma się dwie próby, z czego w grze możecie użyć coś takiego jak dodatkowa próba, nazywa się to rebate. No i w ostatnim momencie, czyli w ostatniej literce, literce T, macie jeszcze jedną dodatkową próbę na to, żeby się wybronić z zadającego triku. Ale zanim przejdziemy do jazdy, najważniejsza jest rozgrzewka. Nieważne, czy gracie w skuta, czy jeździcie sobie na chillu, czy nawalacie mocne sztuczki. Bardzo ważna jest rozgrzewka, żeby przygotować swoje ciało do wysiłku. Także chłopaki zaprezentują wam parę podstawowych elementów rozgrzewki.
Na kozaka.
10 pompeczek na początek, dawaj.
10 pompeczek na kozaka.
Ja sobie zrobię krążenia.
Łatwiutko. Łatwiutko.
Łatwiutko, ale ważne są też nogi, bo to na nich stoimy, także chłopaki, rozgrzeweczka na nogi. Ale konkretnie, konkretnie dawać. O, dynamicznie, bardzo dobrze. Chłopaki się wcześniej też rozgrzali, ale musimy wam pokazać, że to jest po prostu bardzo ważne. Zanim przejdziemy do ostatecznej rozgrywki, chłopaki sobie jeszcze przez chwilę pojeżdżą. Także co, chłopaki, jazda i zaraz widzimy się na jumpboxie. Elo. Chłopaki są gotowi, także przechodzimy do rozgrywki Game of Scoot, a zaczynamy od papier, kamień, nożyce.
3, 5, 3.
Zaczyna tutaj Piotrek.
Zaczyna Piotrek,
No to ja zadam łatwo dla Benka, ale dla mnie też. To ja zadam tam salto na tym koterze.
czyli backflipka robimy tutaj, także przechodzimy na tą przeszkodę. Pierwszy trik, mocno backflipek. Elegancko sklejone, Benek powtarza. Elegancko, Piotrek zadał backflipa, Benek powtórzył.
Benek to ładnie.
Także kolejna Benka. Benek, co zadajesz?
Tak na razie też chillowo, zaczynam 3-6 whipa z banku.
3-6 whipa z benku, czyli z przeszkody tamtej o.
Elegancko Benek skleił, pora na Piotrka. Kurczę, no chłopaki są na dobrym poziomie, także wklejają pierwsze sztuczki. I co? Kolejna Piotrka, teraz zadaje Piotrek. Piotrek, kolejny trik, jaki zadajesz?
No to ja zadam...
Może jakiś quarter?
Jeszcze w bank zostajemy.
Jeszcze w bank, dobra.
W zjazd teraz, whip rewinda zadam.
No. Whip rewind w bank, okej. Dobra, Piotrek nie zrobił, więc przechodzimy do banka.
Przenosimy się na halfa.
Okej, i co będziesz robił tam?
Whip from scoot do whipa.
Whip front scoot do whipa na half pipe, czyli tutaj o. Elo. Dobra, zadawany był pierwszy trik, drugi trik. Benek zrobił sobie tak o, bo może. Piotrek sobie teraz kręci, żeby powtórzyć sobie, jak to dokładnie się robi. I uwaga, przechodzimy do Piotrka. Dawaj, Piotrek, próbuj! Uuu.
Litera.
Bierzesz literę? Nie spróbujesz jeszcze raz?
Nie.
A, okej. No to uwaga. Pierwsza literka dla Piotrka. No cóż, bywa i tak.
To ja...
1-0. Cieszysz się?
No, nie cieszę się, bo mój kolega tutaj przegrywa.
<laughs> Dobra, to jest bardzo profesjonalna rozgrywka.
No dobra, to... Ja zadaję... Barbary Whipa.
Barbary Whipa, okej. Revenge. Wow, elegancko. Barbary Whip. O, ale druga próba, co?
No jest jeszcze druga próba, my sobie mamy szansę.
Zamieszałeś to. Dobra, jeszcze raz. Druga próba dla Benka. Myślę, że zrobi. O! I teraz pytanie. Czy bierzesz dodatkową próbę, czy bierzesz literkę? Przemyśl to.
Nie no, ja biorę na literkę.
Bierzesz literkę?
Tak, Piotrez wychodzi na remis ze mną.
Dobra, remis. Benek 1, Piotrek 1. Przechodzimy dalej. Benek, co zadajesz?
Na flyboxie.
Na flyboxie.
362 bary.
Okej, 3-6-2 bary.
Przystałem. Przystałem.
Okej.
Benek, co zrobiłeś?
3-6 Barbara.
3-6 Barbara, więc teraz Piotrek musi powtórzyć. A i uwaga dla was, to jest przeszkoda. Nie stoi się na środku przeszkody, bo to jest zwyczajnie niebezpieczne. Także nie robimy tak. O! Dobra, pierwsza próba dla Piotrka. Nie robisz? Okej. Piotrek ma dwie literki, Benek ma jedną.
To 720 stopni na quarterze.
Uuu, mocne. 7 dwuja, czyli dwa obroty wokół własnej osi. Patrzcie. Aj, blisko, blisko, blisko. Ale chyba będziesz chciał to powtórzyć jeszcze w kolejnym zadaniu, co? Dobra. Benek, co zadajesz? Co zadajesz, gościu?
Coś ja zadaję. Zadaję bar tripa na razie. Bar triple.
Bar triple whip. Bardzo trudna sztuczka. Ja kiedyś zrobiłem, ale zobaczymy, jak sobie poradzi z tym Benek, a potem Piotrek. Uuu. Na jedną, ale chyba będziesz też chciał zrobić później, co?
Na jedno.
Jeszcze raz.
Możliwe, że tak, jeszcze raz.
Dobra. Piotrek, powtarzasz 7-2?
No dobra, jeszcze raz.
Dobra, Piotrek jeszcze raz będzie robił obrót 820 stopni. Mam nadzieję, że teraz mu wyjdzie. Oh yeah! Ale piękna siódema, gościu. Piona. Elegancko. To co, robisz?
Powtarzam.
Powtarzam, okej. Ci. Aj. Więcej rotacji jakby cały czas bokiem. Bo jak wystawisz nogę, to od razu zastopujesz rotację.
No już robiłem.
Zawsze. Leci. Aj, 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 aj.
Nie robię, biorę literę.
Dobra, litera dla Benka, czyli znowu wyrównany pojedynek 2 do 2.
2, 2.
Tak. I ja zadaję whip umbrella w dół tutaj.
Whip umbrella w dół.
W dół quartera. W dół.
Uuu, okej, grubo, grubo. Oh yeah, czyściutko. Mega czyściutko. Tu. Okej. Pierwsza próba była bardzo, bardzo obiecująca. Także lecimy teraz z drugą próbą. Druga próba dla Piotrka. Whip umbrella quarter. Aj! Okej. Trzy literki dla Piotrka, dwie literki dla Benka. I teraz okazję ma zrewanżować się Piotrek. Co zadaje?
Ri do trzech whipów na małym quarterze.
Wow, ale gościu mało brakowało. Strasznie mało. Dosłownie no z tyle. Dobra, jeszcze będziesz to robił pewnie, co?
Twardy zawodnik, twardy, twardy, twardy.
Twardy zawodnik. Zrobił sobie kuku w palucha, ale żyje. Dobra, co robisz, Benek?
Nie, trzy rewindy przez boksa.
3 rewindy przez boksa. Piotrek się załamał, chociaż ja wiem, że jest w stanie to zrobić.
Tak, tak.
Ale dobra. Robimy. Patrzcie. Aj, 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 nie zrobił. Nie zrobił. Ale dla waszej wiadomości, Benek robi to praktycznie z każdej. Może dzisiaj jest nie jego dzień. Ale myślę, że bez kamery byś zrobił, co?
Myślę, że tak.
No i yo. Dobra, Piotrek.
Dobra, to ja jeszcze raz powtarzam bri do trzech whipów.
Bri do trzech whipów, okej. To ja schodzę, a ty robisz z bomby. Git? I leci. O, ho, ho. Patrzcie. O. O! Żyjesz? O, ale zrobił bri 3 whipy elegancko. Nice, gościu. Benek nie dowierzam.
No tak, ale ja próbuję.
No oczywiście, że tak. O, na jedną elegancko. Siądzie, co? Siądzie na luzie. Dobra, Benek poprawił sobie ochronki i leci. Aj! Oj, rebate, uwaga! Benek bierze jeszcze jedną próbę, żeby zrobić bri 3 whipy. Patrzcie. Oh yeah! Elegancko. No i co, dobrze wykorzystany rebate, gościu, co?
Myślę, że tak, dlatego trzeba myśleć, jak się wykorzystuje rebate'a.
Dokładnie.
Lekcja.
Lekcja dla was. Dobra, Benek, co będziesz zadawał?
Ja wiem, co zadam.
Co zadasz?
Mamy tutaj box od Rollina.
No.
Frontside pivot, 2.7 bar, drop, znowu wchodzę.
A może bez bara? Może bez bara.
No to niech będzie bez bara.
Dobra, elegancko. Jakby co, to to jest bardzo duże. Ło, ale drop. Nice. Elegancko, gościu. Dawaj, Piotrek. No co nie robisz?
Nie, ja tego nie zrobię, nie ma opcji.
Czemu? Ja w ciebie wierzę.
Nie, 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 ja tego nie robię, koniec.
O, <laughs> dobra, ale zrewanżuj się teraz. Jest 4-2.
Zadaję na tamtym quarterze bri twista do whipa.
Okej, bri twist do whipa na tamtym quarterze przenosimy się. Yo, yo. I zrobił elegancko.
Uuu, na jedną wykorzystał rebate'a, więc ma jeszcze jedną próbę.
Tak.
Dawaj.
Ryzyko.
Myślisz, że mu wyjdzie?
No, może mu wyjść.
Bo jest duże prawdopodobieństwo.
No.
Ale wszystko może się zdarzyć, także obserwujemy. Tak samo jak obserwujcie kanał Movino Pro Scooters, bo naprawdę fajne filmy będą się tam pokazywać. Już niedługo. I leci Benek. Aj!
To jest tutaj 6 Brisbanku. Tutaj taki fajny bank.
Dobra, lecimy. O! No takie trochę 2,7, takie trochę 2,7, co?
I trochę do 7. Ridu?
No chyba redo, chyba redo.
Piotrek, ja mam Ridu.
Dobra. Jest redo, dlatego że była niepełna 360, czyli obrót o 270 stopni, a chciał zadać 360.
Bo było 2,7.
Oczywiście z brieflipem. Także do powtórki, ja sobie stanę teraz z innej strony, żebyście to dokładnie widzieli. O! No tutaj już sketchy, sketchy było, ale myślę, że na luzie jest w stanie to zrobić. Dobra, Piotrek, co zadajesz?
No to jak będę zadał z Bri, to ja też zadam z Bri. I zadam Bri whipa na ten bank.
No. Bri whip na bank.
Szacun, szacun.
Szacun, szacun. Patrzcie. I... O, ale czyściutko.
Yeah.
Nice. Dobra. I uwaga, leci Benek. O, nice. Dobra. Dla chłopaków takie triki są naprawdę, no nie ukrywajmy, łatwe, co?
No.
Dobra.
Jeszcze raz, lecę jeszcze raz 3 rewindy przez boksa.
Benek, co zadajesz? 3 rewindy przez boksa.
Tak.
Elegancko wszystko skleił, pora na Piotrka. Spoko. Piotrek jest na ostatniej literce, więc ma jeszcze dwie próby. Blisko, jeszcze jedna próba. A Piotrek ma jeszcze jedną próbę z racji, że nie wykorzystał rebate'a podczas gry. Także to jest jego ostateczna próba. Piotrek ma 4, Benek ma 3. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Czy gra skończy się teraz? Czy może Piotrek zrobi? I gra będzie toczyć się dalej.
O, shit. Kurczę, wylądował, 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 ale się wywalił. I teraz... Czy wszystko git? Czy wszystko git? Jak twoje paluchy, gościu?
Ręce.
Przygniótł sobie kierownicą palucha.
Chcesz redu?
O.
Benek się pyta, czy Piotrek chce redo, dlatego że Benek ma dobre serce.
Ja to tak nazywam fail redu po prostu.
Fail redo, no ale dokładnie, bo wylądował na dwie nogi i po prostu poleciał do przodu.
Tak jest.
Dobra,
Trzeba tutaj
Dobra, ja wezmę,
robimy...
ogarnąć, żeby
ale to chwilę przed.
Dobra, chwila przerwy po małej glebie. Wracamy do was zaraz. Dobra, mimo tego, że Piotrek się wywalił, zaliczył glebę, to wylądował na dwie nogi i po tym niefortunnie się wywalił. Także Benek daje mu jeszcze jedną próbę z tytułu jakiego?
się wywalił, miałem blisko.
Dokładnie, czyli...
Po co ograniczać młodzież?
Dokładnie, leci. Aj.
Ajajaj.
No miał próbę, nie udało się, ale to dlatego, że paluch go boli. Musisz pokazać swojego fioletowego palucha, pokaż go.
Ja się tak boję, że to...
Fioletowy paluch przygniótł sobie kierownicą, także no cóż, bywa i tak. Chłopaki kończą gierkę z wynikiem 5, a raczej 3 dla Benka, 5 dla Piotrka. No gierka moim zdaniem była mocna, naprawdę zadawaliście mocne triki, ale zwycięzca może być tylko jeden, także Piotrek, podobało ci się?
No, było fajnie, tak. Tylko niestety palec.
Elegancko. No palec, bywa i tak. Jest to sport, w którym jak w każdym innym kontuzje są normalne. Brawa dla Benka, brawa dla Piotrka i co? Movino, Team, oh yeah.
Movino for life.